Zacznijmy rozwiązanie od zapisania wzoru na pole całkowite takiego ostrosłupa. Jest to ostrosłup prawidłowy czworokątny, a to oznacza, że w podstawie mamy kwadrat. Tak, tutaj jest kwadrat. Czyli żeby otrzymać pole całkowite, musielibyśmy do pola kwadratu dodać cztery pola boczne. Cztery pola boczne, a w um, ścianie bocznej mamy trójkąt równoramienny. Ok, no to rozpiszmy sobie to działanie, zapiszmy je za pomocą wzorów. Pole kwadratu według rysunku policzymy ze wzoru a kwadrat, a razy a, czyli a kwadrat. Dodać cztery razy pola trójkątów. Tutaj mamy wysokość w ścianie bocznej, czyli musimy wziąć tak, cztery razy jedna druga razy długość podstawy tego trójkąta, czyli odcinek o długości a i razy wysokość. I wówczas otrzymamy szesnaście. Tą dwójkę i tą czwórkę możemy skrócić przez dwa. Mamy wówczas a kwadrat, dodać, dodać dwa a razy h, no i to się równa szesnaście. No, widzimy tutaj równanie z dwiema niewiadomymi, więc musimy jeszcze postarać się o inne równanie. Najlepiej takie, w którym będzie występowało h, żeby to h podmienić. Ok? Żeby h podmienić. Więc ja tutaj proponuję, żebyśmy popatrzyli sobie o, na taki, na taki trójkącik, co go teraz tutaj zamalowałem. To jest trójkąt prostokątny, tak? W podstawie mamy odcinek o długości jedna druga a. To może sobie jeszcze kolorek zastosujemy jednak. O, tutaj mamy odcinek o długości jedna druga a. Więc z twierdzenia Pitagorasa moglibyśmy otrzymać następującą równość. H kwadrat dodać jedna druga a do kwadratu to się równa pięć kwadrat.